Audycja Złoty Wiek to miejsce, gdzie dzielimy się wspomnieniami, inspirujemy się mądrością dojrzałego wieku i doceniamy piękno każdego życiowego etapu. W każdy wtorek o godzinie dwunastej piętnaście oraz sobotę o ósmej czterdzieści pięć to czas na cenne rozmowy z seniorami i o seniorach. Dołącz do nas na antenie Radia R S C i zanurz się w fascynującym świecie Złotego Wieku. Zaprasza Michał Krawczyk.
Michał Krawczyk, Radio R S C. Zapraszam Państwa na audycję Złoty Wiek. Dziś moją i Państwa gościnią jest familiolog z Centrum Rozwoju i Doskonalenia Bella Familia w Żyrardowie, pani Agnieszka Dukaczewska. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Spotykamy się dlatego, żeby porozmawiać co nieco o świętach, które już wielkimi krokami się do nas zbliżają. Natomiast ja chciałbym zacząć od tego, kim jest familiolog i, i czym się zajmuje, ponieważ no, ja dzisiaj osobiście spotkałem się z takim pojęciem pierwszy raz. Myślę, że wielu słuchaczy również.
Tak, to piękne pytanie jest. Piękne również dlatego, że tak naprawdę to ja z tym określeniem też spotkałam się dopiero wtedy, kiedy już skończyłam moje drugie studia, mianowicie studia na uniwersytecie, studia nauk o rodzinie. I wtedy okazało się, że po skończeniu tego wydziału jest się właśnie familiologiem. Czyli innymi słowy kimś, kto skupia się na tematach związanych z rodziną w bardzo szerokim zakresie. Myślę, że wielu pracowników pomocy społecznej, opiekunów rodzin to są również familiolodzy, ale też te osoby, które prowadzą poradnie rodzinne, potem ewentualnie terapie małżeńskie, tak, no do tego potrzebne są oczywiście dodatkowe kwalifikacje, ale wszystko to, co w jakiś sposób związane jest z rodziną, z jej życiem, problemami i wsparciem.
Tak więc nie ma wątpliwości, że jesteś najbardziej kompetentną osobą do dzisiejszego tematu, ponieważ mówiąc o świętach, chcielibyśmy się tutaj skupić przede wszystkim na relacjach rodzinnych i tym właśnie, co między nami zachodzi w tym szczęśliwym, jednocześnie bardzo takim napiętym, stresującym czasie. Stąd pierwsze pytanie, jak odnaleźć się w tym, w tym świątecznym, takim chaotycznym czasie, jeśli chodzi właśnie o, o nasze relacje, nasze kontakty?
No tak, tu masz całkowitą rację, ten okres świąta, chyba zwłaszcza świąt Bożego Narodzenia, które no nie bez kozery też określane są jako święta rodzinne, prawda? Bardzo często taką ich nazwę się słyszy. Jest to taki czas, w którym i pięknie, i strasznie, tak? Rzeczywiście czasami mamy problem z tym, żeby te dwie rzeczywistości, jedną, którą kreujemy sobie sami, jakiejś takiej wymarzonej atmosfery świąt Bożego Narodzenia, wymarzonej naszej rodziny, wymarzonych sytuacji, w których chcielibyśmy wziąć udział, Ta rzeczywistość zderza się z, no, z rzeczywistością, z którą mamy do czynienia, z naszą realną sytuacją, realnymi problemami, realną rodziną. I czasami generuje to, generuje to konflikty, bardzo często generuje pewne napięcia, które obserwujemy u siebie chyba niezależnie od wieku, w którym jesteśmy. Natomiast z dobrych wiadomości to jest to też czas, który rzeczywiście da się spędzić w takiej atmosferze rodzinnej i w takiej atmosferze, w której wszyscy czujemy się na swoim miejscu i wszyscy czujemy się w pewien sposób zaopiekowani.
No właśnie tutaj wspomniałaś o, o tych różnicach pokoleniowych, stąd pytanie, jak znaleźć wspólny język, jak seniorzy, którzy nas słuchają, mogliby znaleźć wspólny język z, z, ze swoimi dziećmi, ze swoimi wnuczkami, już tymi oczywiście starszymi troszeczkę, mimo, mimo tych różnic pokoleniowych i, i światopoglądowych, bo jednak tutaj oczywiście nie obrażając nikogo, wydaje mi się, że to młodzi są troszeczkę bardziej otwarci na ten świat, natomiast osoby już troszkę starsze jednak trzymają się po prostu tego, co jest im znane i sprawdzone.
No tak, ale to też jest trochę tak, że zarówno ci młodsi mają prawo iść do przodu, jak ci starsi mają prawo trzymać się, że tak powiem, swoich zasad i, i swo- swoich przekonań pokoleniowych. Ja myślę, że chyba trzeba zacząć od tego, że żeby, że żeby się porozumieć, zwłaszcza międzypokoleniowo, to nie możemy mówić tylko i wyłącznie o czasie świąt i Wigilii, tak? To jest kluczowe, żebyśmy wszyscy pracowali nad komunikacją od pierwszego stycznia, nie? Jak, jak i wnuki, i dzieci, i dziadkowie skupią się na tym, żeby, żeby próbować komunikować się w odpowiedni sposób między sobą, to jest szansa, że tą Wigilię spędzimy w dobrych nastrojach. Bo to wygląda w ten sposób, że jakby zmiany są dobre. Tak? Zmiany są czymś, co napędza właściwie postęp wszystkich społeczeństw. Ale też nie bez kozery w wielu chociażby dużych firmach korporacyjnych jednym z najbardziej popularnych szkoleń dla pracowników jest tak zwane zarządzanie zmianą, ponieważ zmiana zawsze generuje stres. Zmiana zawsze generuje opór przed tą zmianą, no bo się boimy zmiany, tak? Nie, nie znamy tego, co jest przed nami. Więc myślę, że to jest taki naturalny proces, że młodzież jest inna, a każde pokolenie wstecz patrzy na to z lekkim stresem i strachem, czasami z niedowierzaniem, tak? I teraz jeżeli nie będziemy nad tym pracować międzypokoleniowo, jeżeli nie będziemy się wymieniać, ale nie tylko takimi informacjami suchymi, które dotyczą faktów, tylko nie zaczniemy rozmawiać ze sobą o swoich emocjach i powodach, no to nigdy się nie dogadamy, tak? Więc Myślę, że to ważne, żeby próbować ze strony pokoleń młodszych pokazywać swoją drogę. Natomiast też z całą otwartością zachęcam te pokolenia starsze do tego, żeby otwierać się na to, co, co młodsi mówią, co pokazują, co przekazują, bo oni bardzo często mają dużo racji, nawet jeżeli to nie jest taka racja obiektywna, w tym sensie, że być może gdyby żyli wtedy, kiedy my mieliśmy po piętnaście lat, to nie mieliby racji, bo tamten świat wyglądał inaczej, tak?
Dokładnie.
Ale oni żyją teraz, tu i teraz i w tej chwili mają piętnaście lat i o tym świecie wiedzą dużo i wiedzą dobrze, tak, jak się w tym świecie poruszać i może się okazać, że dzisiaj to oni mają rację. Czyli innymi słowy, to nie musi być tak, że jeżeli mamy jakąś różnicę zdania na dany temat, to ktoś z nas się myli, a ktoś ma rację. To może być tylko kwestia tego, że rozmawiamy o troszkę innych rzeczywistościach.
Dokładnie, tym bardziej, że tak naprawdę w przeciągu powiedzmy tych ostatnich dwudziestu trzydziestu lat sama technologia skoczyła tak do przodu, że po prostu całe funkcjonowanie świata się zmieniło. Ale chciałbym jeszcze właśnie wrócić do, do tego, o czym wcześniej mówiłaś. Ja się absolutnie z tym wszystkim zgadzam, ale chciałbym właśnie jeszcze dodać, że choć nie jestem specjalistą ani familiologiem, to <laughs> warto wspomnieć też o tym, moim zdaniem, że większość konfliktów po prostu wynika z niezrozumienia albo braku tego zrozumienia, chęci rozmowy, więc tak jak mówiliśmy, można by to, nie chcę tak tego spłaszczać też, ale najprościej mówiąc, po prostu warto szczerze porozmawiać o tym, co czujemy i jak to wygląda z naszej perspektywy mimo, mimo tych różnic światopoglądowych.
Jeżeli mogę, to tu chciałam tylko jeszcze wtrącić, że oczywiście warto, natomiast też pamiętajmy, że czas Wigilii czy czas obiadu świątecznego to nie jest ten moment, kiedy powinniśmy rozmawiać o tym, co nas boli, tak?
Tak? Tak? Mhm.
Myślę, że, że otwartość taka emocjonalna na drugiego człowieka w czasie świąt i spędzania ich wspólnie powinna jakby skupiać się na tym, żeby budować atmosferę, tak? I to To nie chodzi o to, że ja namawiam kogokolwiek do gdzieś zakopywania swoich emocji, tych takich trudnych, które się ewentualnie w danej sytuacji obudzą, czy zamiatania czegoś pod dywan. Chcę tylko powiedzieć, że czas Wigilii nie jest dobrym momentem na taką kluczową rozmowę na ten temat. Na pewno nie uda nam się tego zrobić na spokojnie, ponieważ ta emocjonalność wszystkich obecnych, w, myślę, przy stole, no z tych przyczyn, o których rozmawialiśmy na początku, tak, że to taki czas specyficzny, jest gdzieś tam mocno wrażliwa. Także do, do rozmowy i do uczenia się rozmawiania ze sobą zachęcam przez okrągły rok po to, żeby, żeby w tą Wigilię ten czas wykorzystać.
No właśnie, tym bardziej, że skrajne emocje ani trochę nie pomagają w racjonalnym myśleniu i w racjonalnej rozmowie.
Absolutnie nie. I to jest podstawa. Nigdy nie próbujemy rozwiązywać naszych konfliktów w skrajnych emocjach.
Bezpieczna przestrzeń, spokój i lepiej czasami może nie zakopywać właśnie tego, tego konfliktu, co po prostu przeczekać i przemyśleć sprawę, ochłonąć.
Mhm. Zdecydowanie tak. Odkładamy na półkę, załatwimy to jutro, a do tak zwanego jutro jakby schodzimy kilka stopni niżej z emocjami i z perspektywy rozsądnego, dorosłego człowieka zastanawiamy się, co chcielibyśmy tej drugiej osobie powiedzieć.
A jak już um, jesteśmy przy, przy temacie właśnie tych um, różnic światopoglądów i różnic zdań, są takie sytuacje w czasie świąt, że na przykład ci seniorzy, te osoby starsze, czy po prostu ktoś ze starszego pokolenia wychodzi z jakąś inicjatywą, z jakimś, z jakimś planem, natomiast te osoby młodsze niekoniecznie, niekoniecznie mają na to ochotę, żeby na przykład spędzić czas w tym konkretnym miejscu, w, w domu tej konkretnej osoby, albo na przykład spędzać ten czas w jakiś tam konkretny sposób. Nie wiem do końca, jak to ubrać w słowa, ale myślę, że wiesz, o co mi chodzi.
Mhm. No chyba się domyślam. Tu muszę, właściwie chciałabym zacząć od um, troszkę może takiego bardziej socjologicznego podejścia i przyjrzenia się tematowi. Mianowicie chyba nie da się już nie zauważyć w tej chwili zmian, które zachodzą w społeczeństwie, a które dotyczą jakby pozycji poszczególnych pokoleń w rodzinie. Tak? Jest to jedna z, ze specyficznych zmian, którym podlega rodzina. I tak jak pokolenie, nie wiem, naszych dziadków, tak, troszkę jest nauczone, przyzwyczajone, tak kiedyś rodzina wyglądała i takie zasady panowały i one były akceptowalne społecznie. Tego, że jakby ten senior rodu no ma swoją wysoką pozycję tylko dlatego, że jest seniorem rodu, tak? No mamy takie, takie powiedzenia, że no przecież ja jestem twoją matką, czy ja jestem twoim ojcem i to jakby odpowiada na, na wszystkie pytania, tak? Już poza tym tam niewiele było przestrzeni. Ja jakby nie oceniam, czy to dobrze, czy to źle. Stwierdzam jakby fakty zaistniałe i fakty, które się zmieniają na przestrzeni czasu. Dzisiejsze rodziny, dzisiejsze młodsze pokolenia już nie przyjmują tego w taki bezwarunkowy sposób. Dzisiaj, zwłaszcza młodzież, już jest nauczona przyglądać się jakby swoim potrzebom, swoim emocjom i jest nauczona takiej zdrowej asertywności, a w każdym razie próbuje działać na zasadzie zdrowej asertywności.
I bardzo często to wygląda tak, że ktokolwiek, to, to nie tylko senior, tak, ale jeżeli ktokolwiek zacznie przyjmować pozycję taką roszczeniową i naruszającą granice pozostałych członków rodziny, no może się spotkać ze sprzeciwem, czasami wręcz ostracyzmem, co jest chyba już najgorszym rozwiązaniem. Dlatego tak myślę sobie, że, że to ważne, żeby to starsze pokolenie, które dzisiaj już ma no, bardzo często prawie dorosłych wnuków, tak, też brało trochę to pod uwagę, że, że to oni też są odpowiedzialni za budowanie tych relacji ze swoimi wnukami. Że w dzisiejszym społeczeństwie już nie ma takiej akceptacji tego, że dziadkowi się należy za sam fakt, że jest. Że żeby fajnie spędzać czas z wnuczkiem czy z wnuczką, żeby oni chcieli, no to, no to my dla nich też musimy jakby być, być dla nich, tak? Oni muszą chcieć spędzać z nami czas.
Tu przepraszam, wejdę w słowo, też trzeba wziąć pod uwagę, że czyny, że tak powiem, i, i słowa tych osób starszych też jednak mają znaczenie i często te osoby właśnie myślą w tej kategorii, że jestem, jestem najstarszy, należy mi się szacunek, ale jednak mimo wszystko też trzeba liczyć się z tym, że ta druga strona też ma uczucia i też różnie może to odebrać, co może przełożyć się po prostu na funkcjonowanie tej relacji.
Mhm. Mhm. Oczywiście, że tak, natomiast no ja tu trochę tak też kij w mrowisko w drugą, z drugiej strony włożę. Z kolei wszystkie pokolenia młodsze, zarówno dzieci, jak i dorośli, wnukowie, po prostu muszą też wziąć pod uwagę to, że okres starości wiąże się z pewnymi zmianami w życiu człowieka, tak? I to nie jest tylko kwestia tego, co widzimy, tak? Że, że ten proces starzenia jakby fizyczny się odbywa. To jest również kwestia tego, że no oczywiście są choroby, brakuje nam sił, ale też seniorzy przestają mieć ten sens życia, który mieli jeszcze niedawno, tak? Zwykle już nie pracują zawodowo, zaczyna się okres samotności, ponieważ czy współmałżonek odszedł, czy koleżanek już z nami nie ma, czy też nie są na tyle mobilni, żeby te kontakty społeczne utrzymywać. To jest taki czas, kiedy, kiedy bardzo często zaczynamy trochę tak rozliczać się ze swojego życia. Nie zawsze nam się podoba to, co obserwujemy. W związku z powyższym naprawdę potrzebna jest taka dodatkowa delikatność i wyrozumiałość z, ze strony tych pokoleń młodszych w stosunku do seniorów. Ale tak jak mówię, to, to jest bardzo szeroki temat. To jest temat na tą wyrozumiałość i na ten, na te dobre relacje między dziećmi a ich rodzicami, którzy no już są starzy.
Tak naprawdę pracujemy od urodzenia tego dziecka. Tak? To, to, to nie jest tak, że to się da wypracować wtedy, kiedy rodzic ma osiemdziesiąt lat. Dlatego tak ważne jest, i tu mówię już do tego pokolenia młodszego, a właściwie najmłodszego, żeby nad relacjami, zwłaszcza relacjami rodzice-dzieci, pracować od początku. To się da zrobić. Jest naprawdę bardzo szeroka wiedza dostępna na ten temat. Da się zauważyć pewne schematy, da się nad nimi pracować i wtedy za te kilkadziesiąt lat, kiedy będziemy my dzisiaj młodzi, tak, tymi osobami starszymi, no będziemy zbierać tego, tego efekty, tak? Będziemy umieli rozmawiać z pokoleniem młodszym. Jest nadzieja, że tych konfliktów będzie wtedy mniej.
I z tym pakietem myśli i mądrości Państwa zostawiamy na ten okres świąteczny. Przypominamy, żeby nie zakopywać konfliktów, ale też nie odkopywać ich przy stole świątecznym. Warto rozmawiać, warto rozmawiać szczerze i cóż, najlepsze życzenia.
Najlepsze życzenia na święta. <laughs> Świąt spędzonych w takiej atmosferze rodzinnego zrozumienia i pogody ducha.
Dokładnie. A przypomnę, że moją i Państwa gościnią jest Agnieszka Dukaczewska, familiolog z Centrum Rozwoju i Doskonalenia Bella Familia w Żyrardowie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Audycja Złoty Wiek to miejsce, gdzie dzielimy się wspomnieniami, inspirujemy się mądrością dojrzałego wieku i doceniamy piękno każdego życiowego etapu. W każdy wtorek o godzinie dwunastej piętnaście oraz sobotę o ósmej czterdzieści pięć to czas na cenne rozmowy z seniorami i o seniorach. Dołącz do nas na antenie Radia R S C i zanurz się w fascynującym świecie Złotego Wieku. Zaprasza Michał Krawczyk.